Hej, cześć, witam Was w kolejnym odcinku z ukrytymi runami i księgami. Tak więc pierwsza lokalizacja znajduje się tutaj. Idziemy sobie za chałupkę. Tutaj jest kuferek. W środku znajdziemy dwie miksturki i lodową strzałę. Tak więc widzimy się już w kolejnej lokalizacji. Także znajdujemy się w wiosce Silbach. Za wodospadem mamy ukrytą jaskinię. W skrzyni kolejna runa. Tutaj znajdują się dwie kolejne księgi. Niestety ja już je wcześniej zebrałem, więc ich nie zobaczycie. W tym samym miejscu znajduje się kolejna księga na grobie. Tuż obok w jaskini znajduje się kolejna księga. Trzeba zabić szkieleta. Przy posągu Beliara kolejna. I widzimy się w następnych lokalizacjach. Kolejna runa znajduje się tu na, na posągu Innosa. Wystarczy podejść i podnieść. Znajduję się obecnie w mieście. Podchodzimy do nowicjusza. W środku ukryta kolejna księga. Tutaj widać kolejną lokalizację runy. Wskakujemy na skały i biegniemy do wodospadu. Za wodospadem jest ukryty kufer.
Tutaj mamy kolejną lokalizację. Na wstępie mamy broń. Skręcamy w prawo. Tutaj mamy golema. Idziemy dalej. Tutaj mamy runę teleportacyjną. I widzimy się w kolejnym miejscu. Tutaj mamy kolejną księgę. Podchodzimy do zwłok i zbieramy. Kolejna lokalizacja znajduje się tu. Podchodzimy do zwłok. Kolejna księga i kolejny miecz.